I potem tam będziemy skrabować, rzucać paczki, a potem będziemy to wszystko zawozić, sprzedawać i się podzielimy zyskiem. No i oczywiście będziemy mieć fun, bo będzie nas dużo, przynajmniej taki jest pomysł. I to jeszcze i no i polatamy sobie tak ekipą.
Zostaw mnie!
Możemy wziąć, wiesz, parę osób takich bardzo, że będziemy na na przykład ja, albo nie ja, i weźmiemy sobie te mniejsze też.
Zostaw mnie!
Zawsze coś. O, ona też ma problem z netem? A no ma, ma.
Nie kurwa rozpierdolą mnie, nie? Chodź ta.
Gdzie jest lamus?
Ty, ty sam kurwa jesteś lamus.
O, kto mnie uleczył?
<laughs> Co za chuj. Tyran może zrobi nam content? No już zrobił. Pa, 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 pa. On go nie widzi, on go nie... O, zobaczył go.
O kurwa, coś widziałem.
<laughs> To Miro.
Nie patrz na niego. Tutaj.
O, jeb.
Aha.
Ty. Czy... A, to ten przedmiot się napierdalać.
Nie patrz na niego. A mia... A miałeś go przy sobie, czy na... Gdzie go miałeś?
Huntsman idzie.
Kurwa mać.
Czemu czekasz?
Myśli.
Ja, kurwa.
sto jeden H P S.
I no powiem wam, zaskoczyła mnie ta laska jak inflacja.
Pytam, czy ja żyję? Ja żyję. Ona nie.
<laughs> No, on też już nie żyje. No to mam... Cześć, Miro. Aha, to nieźle. Nie. O kurwa. Nie! Dziołcha, ale masz fajne tentakle.
Oni pierdolą też. Chujowe postacie.
Ty łysa kurwo, kiedy ogolisz te łoniaki na głowie? Wyglądasz jak z rakietą, pozdro sześćset, wbija na koło Adix, relacje, subików napierdolę, dlatego troglodyty z rakiem. Eee, ale ja mam jednego widza, to kogo ty chcesz przeciągnąć, ty kurwa debilu, ty. Ty kurwa bez mózgu jebany.